Bardzo lubię teatr, bardzo lubię.
Tutaj jestem, bo ja chcę dużo się nauczyć.
Mama mi powiedziała, że mnie zapisała do tego właśnie teatru, żebym po prostu się nie nudziła w domu i miała co robić.
Jestem tu po to, żeby poznać nowych ludzi, ale też żeby się nauczyć grać w teatrze i też muzycznie się dokształcić.
Żeby się rozwijać, żeby poznawać siebie, żeby zobaczyć, co jeszcze potrafię.
Jedna. Spróbujcie do mikrofonu.
Gramy w teatrze oraz śpiewamy.
Szkole moje aktorstwo.
Śpiewamy, tańczymy.
Robimy różne zabawy, robimy teatralne jakieś indywidualne sceny, na muzyce gramy, śpiewamy. Ogólnie się bawimy.
Gram, robię role, seriale jakieś.
To na zajęcia muzyczne właśnie ćwiczę głos mor mor mormorando, a na zajęcia aktorskie to na przykład jak wyrazić uczucia ciałem.
My robimy zajęcia takiego muzyczne, właśnie śpiewamy i trochę czytamy, a drugie to jest aktorstwo i trzeba dużo lore grać.
Mamy różne zabawy, ale też y, jakieś ćwiczenia czy przygotowanie samego spektaklu na koniec, y, który ma być o nas.
Czemu ja się stresuję? Nie ma czego się stresować. No ale w sumie jak nowi ludzie.
Wcześniej
Czyli kolejność będzie taka: Martyna, Daria, Maja i ty potem pytanie.
No jestem miła, pięknie śpiewam, pięknie tańcuję.
O sobie.
E, to, że lubię też militaria, dużo się zna, znam czołgi, nazwy wszystkie i, i w ogóle takie wojenne rzeczy też lubię. Najwięcej siedzę w tematach drugiej wojny światowej.
Lubię kręcić hula hop.
Powiedziałabym, jaką jestem osobą, bo na pozór tego nie widać. Nie wiem, co lubię robić, o mojej rodzinie, o moich wspomnieniach, cokolwiek.
Opowiem o swoich zainteresowaniach, jakimi jest taniec, pływanie i gimnastyka.
W sumie, że uwielbiam na przykład pieski. Jestem ich idolką piesków. Uwielbiam je.
Bardzo lubię y, książki i mogę powiedzieć y, z, z miłością.
Kolor pomarańczowy, nie wiem dlaczego, ale jakoś już tak zostało.
Myślę, że z czymś dobrym, z, czym do, z czymś, do czego bym wracała.
To jest lepiej, tutaj się mnie lubią i się mnie palą, takie coś się będzie lubię.
Lato w teatrze kojarzy mi się z dobrą zabawą, z fajnymi ludźmi.
Mi się kojarzy sceną, światło i, i ludzie.
Z poznawaniem pracy aktora i osób tutaj pracujących i samym przygotowaniem spektakli, tak jakby zza kulis, że nie tylko to, co widzimy na scenie podczas oglądania, tylko też to, jak pisze się na przykład scenariusz, jak aktorzy muszą się do tego przygotowywać.
Z tym, że jest fajne, że się nie da nudzić. No i...
Ekstra.
Takie okazje takie. I tyle.